Siemanko widzowie, to ja Robojacek i dzisiaj sobie gramy w Raft, Raft Survival, coś takiego, no i to będzie nasz pierwszy odcinek z tej serii. No i mam nadzieję, że wam się spodoba ta gra, bo ostatnio chiński bra... Uuu, rekinek. Bo ostatnio... O, jakiś survivor. I want to eat and drink so badly. I should I try and make... Dobra, walić to. Nie chcę mówić, co chcę i musimy stworzyć coś. Na jedzenie na przykład. Dobra, tutaj postawimy, tak jak nam pokazują. Ja spadnę zaraz przez nich do wody. Dobra, i co? <clears throat> Create speed up. Speed up będzie git. Ym, rybka. Wychodzimy. I mamy rybkę. Mamy rybkę, ale ja jestem przystojny na tej grze. Uuu, ale Sigma. Gigachat. Dobra, use. Use. Dobra, i nie jesteśmy tak bardzo głodni. <clears throat> Dobra. No to teraz level up mamy, drugi level. The next ready, you know, dobra, dobra, fajnie, fajnie wiedzieć, dobrze. Create. O, dobra. Ja chcę to mieć tutaj. Tutaj mogę dać? Chyba mogę, no to damy sobie tutaj. <clears throat> No i woda. Yy, woda. <clears throat> Okej. Czy jak mamy pustą butelkę, to możemy skraftować, ale to się robi dwie minuty. Niestety. Dobra, ja tutaj reklam nie będę oglądał oczywiście. <clears throat> No ale oczywiście. No ale oczywiście musimy coś tutaj zdziałać. Zdziałać. Speed up. Nie za reklamę, nie? Nie za reklamę. Dobra, dzięki, nie za reklamę. I teraz możemy się napić. Oczywiście teraz robimy tutorial i tak dalej, dlatego możemy nie ogarniać, ale dwadzieścia złotych na grę muszę wydać, na którą... Dobra. I need to coś tam, coś tam. Więc y, craftujemy naszą drugą część naszej łódeczki. Więc tu klikamy, klikamy, no i mamy większą łódeczkę. No i tutaj jeszcze, bym chciał. Halo. O, dobra, lagi małe. A i mamy tutorial chyba. Dobra. To się źle obraca, co jest? Muszę sobie ustawienia zmienić. Sensitivity, trochę jeszcze. O, ktoś jakieś powiadomienie. Sensitivity. Od razu lepiej chyba. E, klikamy sobie tutaj i będziemy mieć ten, ale ja nie chcę tu. Ja chcę... E, może tutaj? No tutaj będzie chyba git. <clears throat> Bierzemy, bo coś nam ma, bo coś tam mamy, jakieś drewno i tak dalej. W rekina możemy, w rekina, buuu. Aha. Ja nie chcę tutoriala, halo. Przecież ja jestem kozakiem w tą grę, więc ja nie potrzebuję oczywiście. Nie wiem, tak? Chyba nie. Chyba nie, właśnie. W drugą stronę chyba dałem. A, dobra. Tutaj mamy chesty. No dobra. Radar. O, dobra, dobra, ja chcę jednak tutorial. Pyk. I będziemy mieć radar tutaj, właśnie. O tutaj. Go to recipes. Recepty. Aha, czyli potrzebujemy drewno. No to drewno tu widzę, więc... Dobra, no Jezu. O nie, widzimy się po reklamie. Dobra widzowie, jesteśmy po reklamie, no i musimy kliknąć jakąś pięść. I tutaj mamy staty, dobra. Improve. Dobra, ale mamy po prostu tutaj. Teraz zacznijmy. Productions. Typie, ja umiem wszystko spokojnie. No dobra, skoro tutaj mamy to, to tutaj sobie damy to. No i... Halo? Da się przejść? Da się jakimś cudem. Dobra, ja chcę teraz to złowić, bo mi odlatuje. Łatwiutko. Mamy to. Teraz idziemy tutaj w workshop. I skoro tamto mamy tu, a to ten, więc klikniemy sobie to tutaj i łatwo. Pyk. <clears throat> Dobra. E, track, track. Dobra, no to cały tutorial zrobiliśmy. Teraz zacznijmy sobie grać. E, create, możemy instant, ale to nam się nasz ten, więc musimy pozbierać. W rekina możemy, ale ja chcę na razie tą skrzynię, buczkę wielką. Szybko dawać mi ją. Food? Coś takiego tam było. Szybko, bo on mi odlatuje, dobra. No i czy możemy już zrobić coś, stworzyć? A strange message has been received on the radio. Dobra, lecimy na, nie wiem, na wyspę. Pamiętajcie widzowie, że ja mam taką wersję, że tutaj mamy wyspy, nie tylko survival i tak dalej, tylko mamy wyspy. W sumie chyba tak jak w każdych grach, ale dobra. Wywalone. Na jedenaście procent, więc my się będziemy widzieć, jak już nam się to naładuje. Dobra widzowie, jesteśmy, no i my mamy na razie tutaj. O, a dobra, bo to nie jest nasz.
My jesteśmy, nie wiem, nie mam pojęcia. Możemy pójść, a my tutaj jesteśmy. I tam mamy takie ten. A tutaj Dren-, Drelanius, level piąty required. Dobra, no to ja bym chciał na najmniejszą wyspę. Żeby mnie typ nie zaatakował tutaj bym chciał. Da się? Da się. Dwie minuty będę szedł. Aha. Takie prawdziwe dwie minuty. Ale dobra, accelerate. Jesteśmy, enter, klikamy. No i jesteśmy już, widzowie, chyba. No jesteśmy. O, dobra. Ale żeby nas żadne moby nie zaatakowały, bo ja nie chcę żadnych mobów. Na przykład zombiaka, który by mnie zaraził, no i bym został zombiakiem jakby. Bierzemy. A ja, ja chyba wszystkiego nie wziąłem. Opening, robimy wielki opening. Dobra, collect all, kliknąłem. O, możemy ściąć. A, axe required. Ej, bo tutaj coś widzę. A to krab. Kraboburger. Dawać mi to. I create. A, jeszcze nam trzy potrzebujemy jakby. Dobra, ja się oddalam od tego typa. E, ty! E! Ja nie chcę się... No dawaj. No. Run, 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 run. Run, run, run. Co ty? Od kiedy wilki potrafią się wspinać? Run. A, bo ja mogę biegać. A nie, bo ja mogę skakać. Dobra, jak mam stąd uciec? A dobra, mogę z nim zawalczyć. Sigma! Sigma! Boom! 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 Pokonany, łatwo. A ty jeszcze coś chcesz? No, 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 uciekaj, no. No. A w sumie z ciebie też coś będzie. A, bo ty te, mi też coś zadajesz, tylko malutko H P. No i co ty tutaj masz? No jedzenie, więc git. Collect all. Crab shield. E, bo tam jakaś tarantula była. Pomocy. Co to jest? Gdzie to? Jezu, myślałem, że to jakaś tarantula tutaj jest, a to jakiś ten. Ale mamy w ogóle jakiś box, którego ja nie zauważyłem, bo jestem ślepy. Więc no, a bo może... Czyli on się przed chwilą pojawił pewnie. Ten kraboburger do mnie nie idzie, nie idzie, no mam nadzieję. Dobra, wilkuła. Wilkołaka mamy i collect all. Create. Ej, mogę stworzyć se... A, nie mogę. A, mam. Dobra. Ale ty wyglądasz, będzie chyba ten... Prawo autorskie. Dobra, tutaj. Collect all. No i mamy. Idziemy sobie tutaj, tutaj, tutaj. No i nic chyba już nie znajdziemy. Jedynie to, ale już to braliśmy. Chyba. A to co?
Mushroom. Dobra, no to ja, my chyba już spadamy. Tak? Back to the map jest. No nie, widzimy się po reklamie. Dobra, jesteśmy, no i idziemy na naszą krainkę. Go. Accelerate. Czemu ja od razu nie kliknę accelerate? Skoro i tak nigdzie pewnie nie będziemy wychodzić. Um, Resources will recover um, after, nie wiem, sześć godzin tam chyba było. Nie, nie chcę reklamy. Co to za reklamy w ogóle? Co to bezsens? Jaki bezsens totalny. Jeszcze te reklamy są co chwilę. Dobra, lecimy sobie, no i w końcu może... Byliśmy na wyspie, więc teraz... O, tam jest wyspa jakaś. A ja chyba do niej lecę. Dobra, drewno. Szybko! Dobra, się czemu... No, szybko. Jeden log mamy. To jestem bardziej bogaty. Jak to wezmę, to będę bardzo bogaty. Jeszcze... O! Co jest? A ja się nie spodziewałem, że to, że to tak działa. Dobra, damy to na wodę, żeby ktoś inny zebrał. E, skrzynia będzie... Możemy dać ją sobie... A tutaj se damy. A tutaj. Nie ma miejsca trochę, to może sobie zbudujemy trochę większą tą tratwę, bo nie przetrwamy przecież. No dobra, typk. Jest git? <clears throat> Open. O, dobra, za dwanaście godzin będzie, <clears throat> będziemy mogli otworzyć, więc no. Może jeszcze zdążę nagrać odcinek. <clears throat> Nie wiem, bo jeszcze muszę zmontować dla was, no i ogólnie. Start the journey. Journey. Dobra. E, tutaj mamy fish chyba jakąś. Aha. No dobra, no to teraz, a tutaj co to w ogóle jest? A tutaj za pięćdziesiąt minut będzie zrobiona. No dobra. No to lecimy, no i zbudujemy sobie większą tratwę oczywiście, bo musimy. Więc sobie zbudujemy. No i e, gdzie jest ta tratwa do zbudowania? Halo, tratwa? Widzi mnie ktoś? A bo można w ogóle kupić. Raft. O, dobra. Section of the... Dobra. E, rekin! Rekin mi przyleciał. Rekin. Rekin. A tu. A dobra, ej, ale blisko jest ten rekin. Przecież jak ja zaraz będę miał tutaj większe, no to on mi tutaj wleci. Dobra. Tam, idealnie będzie, idealnie, na sto procent będzie... Będzie idealnie, teraz. Dobra, wyczuć moment trzeba. Boom. Let's go. Nieważne. Nie, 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 dobra.
E! Rekinku! Rekinku, co ty tutaj? Nara, spadaj mi stąd. Nara, nubie. Łatwo. Łatwo z tobą. <clears throat> A, bo ty się regenerujesz. Ale dalej łatwo z tobą. <clears throat> Dobra. Ym... Ej, bo on mi nie zniszczył tej tratwy, nie? No, tak specjalnie spadałem jakby co. Dobra, no to pójdziemy sobie teraz, może tutaj. No i mamy coś tutaj do zrobienia? Nie mamy, chyba. Dobra, no to to oczywiście jest taki odcinek wstępny. Pierwszy raz sobie gramy, zrobiliśmy tutorial, więc zaraz pewnie skończymy ten odcinek, tylko jeszcze chciałbym coś zrobić. Dobra. Szybko! Dobra, dzięki. Dobra, no to widzowie, no to by było na tyle z tego odcinka. Jeszcze sobie coś zjemy i się napoimy. Co to ja mam na, ja na głowie? Napoimy się. Dobra. No to jeszcze raz. To by było wszystko, to by było na tyle z tego odcinka, widzowie, z tego Raft, yy, Raft Survival. Ja się z wami żegnam, widzowie, no i nara!